Step into the game. Let's play. Ground game.
Kuba Jędryka, inthecage kropka p l, jesteśmy już po gali K S W dziewięćdziesiąt pięć, ze mną Mateusz Borek, no i e, kilka słów o walce wieczoru, bo walka fenomenalna, Sebastian prowadził w stójce i jedna sekunda, no i, i mamy end still, ale mistrz e, fenomenalny, no ale też pretendent równie fenomenalny, mam wrażenie.
Tak, no myślę, że to, była, to był taki main event y, godny z puenty wieczoru i czasami jest tak, że gala się układa bardzo fajnie, walki są świetne, natomiast jest takie poczucie niedosytu, jeśli chodzi o tę o tę główną walkę. Tutaj myślę, że no była to najwłaściwsza z najwłaściwszych walk na, na puentowanie tego wieczoru. U dwóch sędziów pierwsza runda wygrana przez Sebastiana Przybysza, e, no, który był też świetnie przygotowany, był, był celny, był szybki, był mobilny. Widać, że w Tajlandii nie próżnował, że to nie, to nie były wakacje e, pod palmą i, i kąpiele w Morzu Andamańskim, tylko po prostu bardzo solidnie trenował w tym Bangtao, toczył mnóstwo sparingów, zrobił bardzo duży progres w niektórych elementach. Natomiast no wiemy, no Kuba jest czarodziejem, jest wirtuozem, także zrobił coś fenomenalnego, niezwykle rzadkiego, tego się praktycznie nie ogląda i, i skończył tę walkę fantastycznie, ale ta walka nawet jak nie, nie, ona nie była długa, bo trwała łącznie osiem minut piętnaście sekund, no to, to były tam zwroty akcji, była sinusoida, były emocje, był dramat, yy, były rozcięcia, z jednej strony nos, z drugiej strony nos, łuk brwiowy, trochę krwawego sportu, tak właśnie rozmawialiśmy teraz, że dawno nie czułem tego zapachu krwi w klatce. Tyle tej krwi było rozlanej, ta krew tak gdzieś cały czas się sączyła, lała, że po prostu no, można było jakby namacalnie dotknąć i jakby no też takiej krwistości tego, tego main eventu.
No i co-main event, który mam wrażenie troszkę zawiódł fanów, mimo że to jest pierwszy rywal od dawna, który tak się postawił Philowi.
Tak, postawił się Philowi, yy, kopnął kilka razy bardzo mocno w łydkę Phila i było tam widać opuchliznę, natomiast no też sposób prowadzenia walki i te, i, i, i te kopnięcie to była właściwa droga, bo myślę, że gdyby się otworzył i, i zaczął się więcej bić jakby technikami bokserskimi, to za chwilę miałby wie-, zdecydowanie większe szanse, żeby go po prostu sprowadzić na matę. czternaście razy próbował to robić podczas tej walki Phil De Fries, nie udało się ani razu. Przez dwadzieścia pięć minut, to też jest bardzo rzadka sytuacja. To był jego dzisiaj jedenasty pojedynek dla Federacji K S W, jedenaste zwycięstwo. Za chwilę będzie za dwadzieścia trzy dni najdłużej panującym czempionem, natomiast no, nie udało się rywala mu sprowadzić. Ale to też pokazuje, przyjechał facet, który ma podobny gabaryt. Dzisiaj pewnie tutaj było dwieście sześćdziesiąt kilogramów w tej klatce, bo myślę, że obaj ważyli tak po sto trzydzieści. Wczoraj obaj zbijali do tych stu dwudziestu. No i real heavyweight to jest real heavyweight. To jest kość, to jest waza, to jest waga, to jest masa, to są, to są warunki i, i może czasami w telewizji tego nie widać, ale jak tak człowiek siedzi przy klatce, to po prostu zdaje sobie sprawę, jakie to, jakie to kolosy gdzieś tam, e, walczą.
No i informacja gali, czyli przedłużony kontrakt Saladina Parnasse'a. No i wydaje się wielki sukces organizacji K S W pod względem też takim medialnym, no i pokazania tej siły na podwórku europejskim i światowym, no ale sportowo trochę mam wrażenie brakuje dla niego wyzwań.
No, zobaczymy właśnie. Po pierwsze to jestem bardzo ciekawy, czy yy, skoncentruje się na jednej dywizji, Salahdine Parnasse, czy też będzie znowu tutaj jakby żonglował, mieszał i, i próbował się bić w kilku dywizjach i będą go interesowały tylko wielkie nazwiska. To jest pewnie dzisiaj zadanie dla, dla Wojka Rysiewskiego, natomiast no, na pewno na razie wielkie gratulacje dla Martina, bo on tutaj wykonał dużo pracy dla Maćka, dla, dla Wojka. Na pewno nie było łatwo go przekonać, bo miał propozycję z U F C, ale przede wszystkim z P F L-u i, i myślę, że to jest bardzo mocna organizacja na rynku francuskim, płaci gigantyczne pieniądze, potrafi budować jakby swój P R i sprzedawać hale, pełne hale poprzez kilka gwiazd francuskiego M M A i mieli na pewno chrapkę na Parnasse'a i, i nie widziałem umów, nie widziałem cyferek. Nie zdziwiłbym się, gdyby nawet gdzieś te wartości bezwzględne były zdecydowanie wyższe w P F L-u. Natomiast no, myślę, że, że Parnasse to też jest chłopakiem lojalnym, fajnym, sympatycznym, któremu K S W stworzyło życie, które no, gdzieś dało mu, powiedziałbym, zasmakować czegoś innego, doprowadziło go do mistrzostwa, ma pełną akceptację i, i, i poklask polskich fanów. Prawdopodobnie została też mu przedstawiona bardzo ciekawa tutaj jakby wizja tych następnych lat i, i następnych walk i dlatego się zdecydował. No ja z punktu widzenia człowieka, który ogląda to od lat z bliska, no to się tylko mogę cieszyć, że, no, że ten kosmita, że ten, że ten wirtuoz jednak zdecydował się i, i będzie walczył dla federacji K S W. No nie chcę mówić, że tylko w Polsce, bo myślę, że jednak na nim też będzie w dużej mierze yy, oparty ten biznes K S W, ta ekspansja francuska. No, zobaczymy, czy tylko Paryż, czy za chwilę gdzieś tam powędrują na przykład do miasta Vareli i, i coś się wydarzy w dużej bliskości Stade Velodrome w Marsylii.
No to miały być trzy pytania, więc już tylko sk- skończąc y, ocenę dla tej gali, no bo mieliśmy tu naprawdę dużo i wydaje mi się, że gala, mimo że może nie tak silna medialnie, to sportowo naprawdę się obroniła.
Mhm. Świetny main event, nowa postać w heavyweight, bardzo ciekawa walka Szymańskiego z Heldem. Myślę, że też dzisiaj fajne wejście do federacji Łopaczyka, który zabrał wszystkie argumenty Hojowi. Nieprawdopodobny progres Szczepaniaka, też taki last minute call dla niego, jeśli chodzi o walkę z doświadczonym Zielińskim, także na pewno taka mocna siódemka, może nawet ósemeczka przez ten main event. Nie, no dam osiem, bo, bo Parnasse'a przedłużyli, także osiem jest.
Dobrze, dziękuję bardzo w takim razie i do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Dziękuję bardzo. Dzięki.
Dzięki.